Bu! W dzisiejszym odcinku będziemy układać z GraviTraxa. Nel, chodź!
Co dzisiaj nam przygotowałeś?
No właśnie, w dzisiejszym challenge'u mamy piętnaście minut, żeby ułożyć to z GraviTraxa. A do tego mam cztery plansze, czterdzieści bloków, dziesięć półbloków, siedem małych torów, sześć średnich torów, pięć najdłuższych torów, dwa specjalne, dwadzieścia trzy zakręty, jedną końcówkę, jeden start i jedno działko magnetyczne. Ne, zaraz zaczynamy, ale pamiętaj, że wygra ten, komu najdłużej będzie się toczyć kulka. Nel, gotowa?
Gotowa.
Odliczaj.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Dobra, zaczynamy. Dobra, tory ułożone. Teraz zobaczymy, komu dłużej będzie się toczyć kulka. Dobra, najpierw idziemy do Nel. Chodź. Dobra, gotowa, Nel?
No.
Odliczaj.
Trzy, dwa, jeden.
trzynaście sekund. Chodźmy, teraz zobaczymy, ile mój tor wyliczy sekund.
Dobra, Tobi gotowy do startu? Odlicz.
Tak.
Odlicz.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ci tu prawie tam spadło.
Aha. Pokaż.
szesnaście i pięćdziesiąt jeden sekund.
Wygrałem! Dobra, challenge się skończył.
Dobra, wygrałeś na farcie, ale następnym razem ci pokażę.
Jeśli podoba wam się film, zostawcie suba.
I lajka. Cześć!
Cześć! Ale pamiętaj, wygra ten, komu najdłużej będzie się toczyć piłka. Piłka powiedziałem.
Dobra, akurat wygrałeś też na farcie. Zaraz pewnie ci pokażę, jak...
dwanaście sekund, trzy, dwanaście sekund. Chodźmy, zobaczymy, ile teraz mój tor wyliczy.
Jak to?